O, wypierdzielaj! Aaaa!
A, zjadłam cię, tak w końcu.
Szuja.
Hmm.
Giń!
Nie.
Ja nie wiem w ogóle, o co chodzi.
Ja wiem, że ludzie mają robota Steve'a, właśnie.
Właśnie.
Tak! I muszą go pilnować, a możemy was zjadać. Niam, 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 niam,
No.
Steve!
niam.
Steve! Steve! Steve!
<laughs> Tak! Alan, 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 Alan!
Alan! Alan! Alan! Alan! Alan! It's not Alan, it's Steve.
<laughs>
Okej.
O, co to?
Nie.
Wow.
O, o.
Ale jaja, pistolet na strzały.
Ale ten rekin ma zrąbany wyraz twarzy.
Ty masz zrąbany wyraz twarzy.
No, to jest myślne.
Jestem gotowy.
Aj. <laughs>
Bo nasz
Mogę zmienić...
Aha, no.
rekin jest nieokreślonej płci.
Czemu nie mogę zmienić wyglądu rekina?
Pierwsza i ostatnia.
Rekiny nie mają penisów.
No właśnie, a on ma tam taką śmieszną płetwę.
<laughs> O Jezu, ale jaja!
O.
O, ja widzę was, ja was widzę.
Lena, gdzie jesteś?
Patrz.
O rany. Gdzie ty?
Gdzie ty jesteś?
Emi, patrz jedzenie.
O.
O, to ty.
Płyniemy jak takie... Jezu, ale to jest genialne.
Zajebiste, podoba mi się.
Jak to rozwalić?
O.
Ej, ała, co to było? Co ty zrobiłaś?
Rozwaliłam ścianę.
Rozwaliłaś to?
No, możesz rozwalać.
Ej, co to jest?
Tu coś, ej, coś jest, możemy to zjeść? Czy to są ich?
Nie.
Eee...
To jest od nich. To możemy tutaj poczekać, aż przyjdą. Ej, patrz, oni są coraz bliżej. Oni tego Steve'a!
Patrz.
Szybko do Steve'a, po Steve'a. Co ty wzięłaś?
O rany, ja się boję.
Co ty wzięłaś? Ej, tu jest, tu!
Ja nie umiem w nich trafić!
The fuck!
Nie widziałam. O, tu jest.
Ej, to jest przerażające.
O!
Ja się bardziej tym rekinem boję grać niż człowiekiem.
A!
Zabiłam! Pierwsza krew!
Nie!
Zabiłaś kogo? Aha, dobra, już widzę.
Jej!
Ciekawe, gdzie to jeszcze... Ale jest ciemno jak cholera.
Mam ultra prośbę. Albo nie, bo chciałem poprosić o chwilę...
Ała, ej, no zabili mnie!
O chwilę spokoju, bo muszę podgłośnić grę.
Hehehe.
Nie mogę tego zrobić, fuck.
Ej, ale genialne jest bycie re- rekinem.
Tak. Odnalazłam swoje powołanie w byciu rekinem.
No.
Dlatego my jesteśmy rekinami.
Lena, jestem za tobą.
Jeśli reinkarnacja istnieje, to już wiem, co chcę robić.
Co?
Tak.
Co?
Też nie mogę tego zebrać.
Ej, ej, a, ej,
I musimy zaatakować z dwóch stron.
Mm.
ej, widzisz, że to jest wielkie ciało wieloryba? Znaczy, no wieloryba, tak dobrze mówię.
Czekaj, płynę do ciebie.
O fuj, ono jest rozwalone i w ogóle takie ble.
Mm.
No. Nie to, żebyśmy miały robić coś innego, ale płyńmy tam.
Weź. Ale fajnie to wygląda. O, a jak, o, jak naciśniesz spację, to tak fajnie się płynie. O, a na tym, na shifcie płyniesz szybciej.
No wiem.
A, no ja nie wiedziałam. <laughs> Dlatego mnie zabili. O, mogę...
Steve! O kurde! <laughs> Ja pierdzielę!
Zamordowałam! Kogo
Ej, ja
Kurde, ledwo co!
zamordowałam?
Weź w ogóle odwal się!
Ale widziałaś, Emi, że trzeba na boki myszką ruszać?
Jakie to było straszne!
Tak, tak, wiem, ale potem mi się dopiero przypomniało, jak już mnie zabili.
Fajne!
Czekajcie, ja tam tyle kasy zostawiłem. Gdzie to ścierwo moje? Gdzieś tutaj.
Gdzie oni są?
<laughs>
Gdzie oni są? Ja się pytam.
Nie wiem, nic nie widzę.
O, tam są.
Dum, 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 dum. Tam jest jakiś jeszcze rekin chyba nasz.
Ała, kto wy...
<laughs> Weź zdychaj.
Kurde, weź wyjdź, Jezu!
<laughs> Weź wyjdź.
Emi, wiesz, że ściany rozwalasz?
Co?
U.
Wiesz, że możesz ściany rozwalać, żeby do nich dopłynąć z jakiejś fajnej
Atakiem, nie?
Lena, musimy się trzymać razem.
strony.
Jestem przy tobie.
Ja nie wiem, jak się leczy w ogóle.
O! Co to jest?
No.
E, to jest dopiero później w umiejętnościach się dostaje, wiesz?
Właśnie nie wiem.
Też coś podniosłem z tego.
Bo tam za punkty te umiejętności wybierasz, nie?
No.
O, tutaj ja tędy wejdę.
Nie będę
Ty nie żyjesz, to się cicho.
O!
Żyję, przecież odrodziłem się, jestem...
Gdzieś ściana poszła.
Ale
Ściana poszła, ja mam za cicho grę.
Oni tu gdzieś są.
Jak skończymy ten meczyk, to proszę was, zróbmy pauzę, dobra? Ja sobie muszę podgłośnić grę.
No kurde, czemu nie zdążyłam znowu zabić, bo mnie zabili.
Hehe, hehe.
To trzeba zabić, w sensie trzeba go złapać i szybko uciekać stamtąd.
tak.
Na czym to polega? O Jezu, wypierdalaj!
Jesteś nubem rekinem.
Dobrze. No, o. Nie.
O Jezus Maria, jak się wystraszyłem. Weź w ogóle idź.
No, tylko bot cię uratował.
Ej, fajna sprawa. Wykrywacz. Wykrywacz pokazuje, gdzie jest, gdzie są skarby.
Dwóch za jednym razem.
Ej.
O, o nie.
Emi, biegnę do ciebie. Znaczy biegnę, Boże. Nie mam nóg!
Dobra, broń. O, oni tu są, czekaj. Tu, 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 tu.
Nie, nie, nie.
Re, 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 re.
What the fuck?
Re, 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 re.
Ja idę, ja idę od innej.
Oni się wbijają przez ścianę.
Uderzaj, uderzaj.
Znaczy on.
Re, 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 re.
Kurwa. <laughs>
Kurde, no! No, nie zadziubał, no nie wierzę.
Nie umiem wypłynąć! Ratujcie orkę!
Ej, kurde, miałam punkty już, a już miałam punkty, zapomniałam. Muszę się jeszcze raz zabić, żebym mogła sobie te punkty zrobić.
Trzeba kasę do Steve'a zanosić.
No wiem, to robię.
Ale to jest genialne, ja już zawsze mogę być rekinem.
Tak.
Masz ten taki czujnik, który ci pokazuje, gdzie jest złoto?
Dum.
E, nie. Mam tylko e, tą e, harpun czy coś tam, włócznię, o, która rozsadza rekina od środka.
Wyjście stąd, nie mam wyjścia!
No, zabij. Zabili cię, Emi.
O Jezu, co jest? Ale skąd? Co jest? Co się stało? Aż złoto się ze mnie posypało. Co do uja?
Widzę cię.
Co to miało być?
Kurna, poleciała. Tu jesteś, kaftan, dobrze.
O Jezu, nie strasz mnie, bo jak ty mówisz, tu jesteś, to już myślę sobie, a te pewnie zwyrodnialcy
Okej. Okay. Też mam
<laughs>
psychopatyczni, kurde, już mnie szukają.
płetwy.
Ty też mylisz mój głos z Emi?
O!
Dum.
Gdzie są?
To jest nie fair, no bo te boty, one mają jakiś dziwny czujnik,
Od góry.
Dum, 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 dum,
one od razu wiedzą, gdzie jestem.
No jak napierdalasz, wiesz, w sufit.
dum, dum, dum.
My precious!
Mm, mm, mm.
Ej, oni tu są, patrz, widzisz ich?
Kurna, kto mnie przegryzł na pół?
Jeszcze nie umiem uciekać.
Ups, chyba zginął.
Ja.
Ale chyba też cię zabiłam, co?
Nie ty, bot mnie zabił.
A,
Ja miałem asystę. To się liczy?
Czemu my nie mamy botów rekinów?
Też się zastanawiałem. Powinno być H trzy trzy, nie?
No was jest czworo.
O dupy. O Jezu, co jest? Ktoś mnie ugryzł.
O ty!
Dobrze, Emi, dobrze.
Nie!
Niam, niam, niam. <laughs>
Ła.
Am, nam, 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 nam.
Emi!
Bolało.
Wiesz co, Emi, masz brzydkie łuski.
Giń.
O, o.
O, zabili.
Giń, Franco.
Dobra. Bo ja mam niestety na bliski dystans broń. To był zły wybór.
Trzeba zbierać szybko do Steve'a kasę zanosić i tyle.
No.
Gdzieś coś słyszałem, coś uderzyło w ścianę, tylko nie wiem gdzie.
No.
Ja też nie wiem.
Eee. Myślę, że wiesz, tylko nie chcesz się tym newsem podzielić.
Cześć, niebieska rybka.
Ja zapoluję na Emi, czekaj. Ja na nią zapoluję.
Niam, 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 dobre mięsko. <laughs> Ej, porąbało cię, dzikusie, weź wypad. No kurde, co za...
Mówiłem, że zapoluję! Mówiłem, że na szuję zapoluję.
<laughs>
Mówiłem, że będzie martwa.
<laughs> Co za... Co za świnia.
<laughs>
Jezu, nie wierzę.
A ja niestety mi się włączył zbieracz. O matko, moje.
Co to jest o to?
Steve, chodź do mnie.
<laughs> Eee, popłynąć za Emi, to bezcenne.
No bo kurde, ja miałam mało H P.
<laughs>
Jej, wygraliśmy, bo mamy wię- mniej śmierci, o.
Czemu? Czemu?
Jej.
Ale i tak jest fajnie być rekinem.
No.
<laughs>
Dobra, to tak, zaczynamy od tego.
U.
Co się przeniosłam?
A, dobra, na prawym, na prawym jest taki fest atakujący.
Co ja mam?
Ale nie, to jest to, jest to samo.
Co ja robię?
Zbierasz złoto.
O rany, wiem, że słychać.
Co tak napierdala tu bardzo blisko, za przeproszeniem?
Nie wiem, ale... O, rekin, rekin! Jak się czymś strzela? Halo?
A!
O, jak ja cię nie lubię.
Będę zabójcą rekinów, bo tam jeszcze jednego widziałem niedaleko.
A!
Moja noga.
Mniam. <laughs> Pyszna byłaś, przepyszna.
Ła. Mm.
A, i żeby się leczyć, musimy foki zjadać.
Tak? Gdzie są foki?
One pływają tam po okolicy.
Żeby się leczyć.
No.
Gdzie? Gdzie są foki?
No, na fioletowo się podświetlają. To ja widziałam w filmie, tak, gdzieś tam.
Tak?
Na przykład jak nas, nam urwie nogę i musimy się wyleczyć, też mamy jeść foki?
<laughs>
<laughs> Widzę rekina.
Jest, jest.
A, a, szybko.
Ej, ja nie mogę niczym strzelać. Ja chcę strzelać.
A!
Nie uciekniesz mi!
Jak mam
Ty
<laughs> Zabiłam.
zaćgać?
ssaku, ty.
Ja nie wiem, ja nie wiem.
S <laughs> Ty ssaku, nie?
O, to foka była.
O!
Serio? Serio zjadłam fokę. Ała.
No dobrze, ale może się podleczyłaś. No bo foki się na fioletowo.
O Jezu, wiedziałem, że coś będzie nie tak.
Ja wyskoczyłam ponad wodę.
Ja mogę...
O, ja też chcę zobaczyć.
Da radę, da radę. Można robić e, motyw z horroru.
O, złoto!
Jak się wystraszyła, że podleciałem pod sufit, kurna.
Złoto.
Albo nie.
Ktoś się włamuje.
O kurde, no.
Gdzie jesteś?
Oh, ale ja miałam taką serię
A.
Widzę, widzę, widzę go.
piękną.
O, o nie.
Giń. Nie macie szans, kiedy ja tu jestem na posterunku.
Nie.
Bo ja nie mogę strzelać, ja nie umiem strzelać, ja nie wiem jak.
A jaką broń sobie wzięłaś?
O, Jezu! <laughs>
Nie mam zielonego pojęcia.
To było przerażające, daj spokój.
Nom nom.
Rekin, nie!
Ja pierdzielę. Steve, nie wleć, dziękuję. O, wypierdalaj, czego zawsze... O. <laughs>
Co, co to? Fajne, dobre, to mi się podoba.
Zabiję wszystkich moją bombą, ja pierdzielę. <laughs>
A najlepsze jest to, że wszystko poszło dla mnie. Ja mam teraz tyle punktów.
Nie.
A!
No żeż giń! Co to znaczy?
E, bo macie na górze ekranu
Możemy
A i co, głupio ci
ilość żyć.
Kurde!
teraz? Głupio ci teraz, Franco?
Eee.
Czyli tyle, ile, tyle razy, ile możecie się... E...
rodzić.
Baby cat? Co to?
A, ktoś nas obserwuje. Proszę, niech ktoś mi powie, że ktoś nagrał. E...
<laughs> Czuję się obserwowana.
O nie!
Nie możesz się odrodzić, twój ostatni bilet został wykorzystany, kiedy ja miałem
Tak, ja też.
A.
karnet cały.
A.
O, rekiny wygrałem, miam, miam. A, w końcu.
Chcę być rekinem, oddajcie mi rekiny.
Biorąc pod uwagę, że każda drużyna jak dotąd, w której byłam, wygrywała, więc no.
<laughs>
<laughs> Coś w tym musi być.
Nie chcę was martwić, dziewczyny.
Skromność.
I tak jesteś zdrajcą.
No.
Masz szybką myszkę.
Spierdzielaj.
O nie.
Same kobitki w drużynie, to może zostaniemy w tej, ale ta wygląda... Jezus, facet, Jezu ma tego!
<laughs>
Falusa! Ma falusa między... O Jezu, dobra, nieważne, zabijcie mnie.
Zjedzmy ich. Dobry, dobry.
Jak się drze?
A byłam takim dobrym rekinem.
Kto tu tak stuka w ten metal?
To ja nie wiem, może Święty Mikołaj.
<laughs> Jak, jaka jędza, ja pierdzielę.
Tak, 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 tak.
O, wypierdzielaj! Aaaa!
A, zjadłam cię, tak w końcu.
Szuja.
Hmm.
Giń!
Ja idę polować na Emi. O fuck! Albo nie.
Już.
Ależ poluj sobie ile chcesz.
<laughs>
<laughs> Nie ma problemu.
Czegoś nie dojadłaś.
A spoko, zostanie dla planktonu.
To co ty pieprzysz?
<laughs>
Co?
I co teraz? Teraz? No nie, no kurde.
Pal się!
Tamto złapałem, ja pierdzielę.
Ech.
Wal się! <laughs> Gadające rekiny, ja pitole. Jeszcze do mnie. Wal się! <laughs> Ja nie mogę. Komedia. Zabijcie to.
Ha, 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 ha,
Tego!
Ała, biją bardzo!
ha, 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 ha.
Kurde, <laughs> co za psychopata się rzucił za mną.
Aj.
O, rany boskie.
Wow. E, Lena, mówiłaś coś o wygrywaniu?
<laughs>
Spierdzielaj.
O i walcie się.
Jaki urażany.
<laughs>
Niedobrze. Mamy.
O Jezu, jaka reakcja.
Mój Boże, ty widziałeś, co mi zrobiłeś?
Tak.
Nie
Będę kichać.
O.
Nic! Zero!
O kurde, będę kichać.
Na zdrowie.
<coughs>
O!
Na zdrowie.
Dziękuję.
Myślałam, że się czegoś wystraszyłaś, Emi.
O, nom, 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 nom.
Tak się zastanawiałam. Nie, nie.
Czemu ja same boty na razie zabijam? Ale niż tego Steve'a.
Albo nie.
Świetnie. Dobrze się bawisz?
Świetnie. Już nie. Przez jakiś czas było fajnie. <laughs>
O, cześć, kaftann.
Hej.
Miłaś bardzo.
<laughs> Oj, fajne. O, ja pierdzielę, co to było? A.
No nie wiem, ale aż mną zatrząsło.
<laughs>
No ja.
Kto to płynie? Kto to płynie? Kto to płynie? Nie, nie trafiłem. Teraz trafię.
O, nie.
O, nom, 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 nom.
Mm.
<laughs> Ile kili, ja, ja pierdzielę. Dobra. Przejebane mają ludzie, jak jest dwóch rekinów, serio.
No.
No jeszcze jak ludzie są pasywni.